Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o skrzynkach narzędziowych polskiego producenta firmy QBRICK System. Widzicie mój zestaw, o nim chciałem troszeczkę opowiedzieć, którego używam. Używam go od paru tygodni. Także przyjechał prosto z roboty, nie jest ani wyczyszczony, ani przygotowany specjalnie, jest naładowany narzędziami, którymi używam. Ja mojego zestawu używam jako łącznika między tym warsztatem a miejscem, w którym pracuję. Robię remont łazienki na naszym mieszkaniu, także niektórzy z Was wiecie o tym, bo jest kilka filmów na ten temat. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o skrzynkach Qbricka. Zobaczycie, jak sobie je wyposażyłem, jak ich używam. Pokażę Wam parę trików, które przez te parę tygodni życie mi podpowiedziało, jak przechowuję różne narzędzia w tych skrzynkach. Może coś Wam się spodoba, może napiszecie swoje jakieś pomysły na jakieś przechowywanie sprytne w tych skrzynkach. Chciałbym jeszcze wspomnieć o tych skrzynkach, o rodzajach i wielkościach samych skrzynek. Także od tego zaczniemy, porozmawiamy sobie o moim zestawie. Mój zestaw opiera się na takiej platformie jezdnej, nazywa się to platform set. Na tym kładę kolejne skrzynki. Platforma, jak widzicie, posiada kółka skrętne z hamulcem i tutaj dwa duże koła, masywne duże koła o średnicy 18 cm. Koła wskakują bez problemu na krawężniki, fajnie to działa. Pokażę Wam tam jakiś może urywek, jak odjeżdżam sobie z tym zestawem pod auto. Tam po drodze mam i taki mały krawężnik, i taki dość duży krawężnik, także bez problemu fajnie to działa. Tutaj mamy takie również tak wyprofilowaną tą platformę, że możemy się wesprzeć nogą, popchać po prostu ten cały nasz zestaw skrzynek. Ok, to jest pierwsza część, czyli platforma, na której są wszystkie skrzynki. Co do skrzynek, ja posiadam 450, 350, która jest tu na dole pod tą 200 i tą 200. I tak to w Qbricku wygląda, że w tym zestawie takich skrzyń, o którym dzisiaj będę mówił, jest to podstawowy zestaw Qbricka w systemie One i według mnie bardzo ciekawy zestaw. Jest to 200, 350, 450. I to wystarczy zapamiętać, jakie chcemy, jak sobie, oczywiście my możemy sobie konfigurować nasz zestaw na platformie, jak nam się podoba. Ja wybrałem po prostu te wszystkie skrzynki, żebym po prostu je poznał, zobaczył, jak się z nimi pracuje, jak się sprawują po prostu w takim zastosowaniu, jak ja mam.
Czyli wielkości mamy już ogarnięte, 200, 350, 450. Drugim podziałem, co chodzi o te skrzynki i konfiguracją dla nas dowolną, jest, że tak powiem, funkcjonalność samej pokrywy. Dobra, kwestię wielkości skrzynek w systemie qbrick One mamy za sobą, teraz przechodzimy do funkcjonalności. Tutaj rozróżniamy trzy rodzaje, jest Basic, Technic i Profi. Zaczynamy od Basica. Ja Basica mam w mojej 450, w największej skrzyni, ona jest na samej dole, zaraz na platformie jezdnej. Skrzynka w systemie Basic. Generalnie chodzi tutaj o wygląd i o konstrukcję samej pokrywy. Basic, nie ma tu żadnych bajerów. Każda skrzynka posiada takie wcięcie, taki profil. Tutaj namocowanie różnych elementów, później Wam pokażę. W innych systemach jest to bardziej przydatne, że tak powiem, można lepiej to wykorzystać. Basic, czysta, za to pokrywa najmocniejsza, dobrze użebrowana, dlatego ja ją wybrałem na moją dolną, największą skrzynkę. Ważne jest to, że każda skrzynia może występować w tych trzech rodzajach, czyli 450 może być w wersji Basic, może być w wersji Technic, może być w wersji Profi i to się tyczy każdej skrzynki. Tak to mniej więcej wygląda. Także mój Basic jest skrzynią dolną, tą na platformie. Przechodzimy do kolejnej skrzyni. Kolejną skrzynią weźmy tą dwusetkę. Dwusetka, bardzo ciekawa skrzynka, za chwilę Wam ją pokażę w środku. Praktycznie rzecz biorąc najciekawsza skrzynia, co chodzi o wnętrze, ale my zajmujemy się pokrywą. Tutaj pokrywa jest w systemie Technic i to jest również dla mnie najciekawsza pokrywa, najbardziej funkcjonalna, dlatego u mnie wystąpiła w dwusetce, bo dwusetka zazwyczaj jest na samej górze. Dla mnie działa jak mini stół warsztatowy dzięki właśnie tym profilom, gdzie możemy sobie na przykład zamocować ściski stolarskie i przytrzymać jakiś tam materiał, nie wiem, do wiercenia, do cięcia, bez problemu. Taki najprostszy, najtańszy ścisk. Świetnie tu pasuje. Możemy tutaj wkładać również śruby, mocować za pomocą jakieś różne tam gadżety. U mnie dwusetka jako technik. Z takimi mocowaniami do wnętrza przejdziemy po omówieniu tych trzech systemów. Ok, ostatnia u mnie najcieńsza skrzynia, bo tutaj występują u mnie prawie wszystkie narzędzia, które teraz wykorzystuję. 350, fajna, naprawdę bardzo fajna skrzynia, foremna, pakowna, ale nas interesuje pokrywa, wersja Profi. Wersja Profi posiada takie oto Tutaj pojemniczki w pokrywie podzielone na trzy przegrody, każdy z nich z bardzo wytrzymałym wiekiem, przez który widać, co mamy w środku i gdzie mamy jakie śruby, czy tam różne inne akcesoria, które sobie tutaj damy. Oczywiście na pewno widzieliście mnóstwo testów z młotkiem, jak ludzie walą po tych pokrywach młotkiem i się nic nie dzieje, także bez problemu możemy na to stawać. U mnie 350 w wersji Profi jest jako środkowa skrzynia najczęściej na samej platformie. Dobra, przejdziemy teraz troszeczkę do samego wnętrza skrzyń. Złożę to i pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. Dobra, pierwszą skrzynką, do której zajrzymy do środka, jest 450 w Basicu, także pokrywa bez żadnych bajerów, mocna za to dobra kratownica i tak jak widzicie, tutaj mam duże elementy, są dwie przegrody, które można sobie przestawić w te miejsce, ja to tak mam podzielone, można je oczywiście usunąć całkowicie, przegrody mają takie gumki, tutaj widzicie, trzymają mi rękawice, jakiś zapasowy papier, z tej strony dwie maseczki. Tutaj mam fajne szczeliny na worki, pod odkurzacz, na gruz, jakieś tam taśmy i tutaj zazwyczaj mam jeszcze te dwa ściski do skrzynki z pokrywą Technik oczywiście. Tutaj właśnie przez przypadek odkryłem fajne miejsce na ten kątownik, bo w tej mojej konfiguracji nijak mi się nie chciał tutaj zmieścić. Oczywiście wszedłby, gdybyśmy te pokrywy usunęli bądź przestawili, albo jedną usunęli, ale tutaj on idealnie pasuje. Uszczelka jest w innym miejscu, tutaj pokrywa, żebro pokrywy jest ciut wyżej, także nie dotyka kątownika, nic się tutaj nie niszczy, ani kątownik, ani skrzynka. Tutaj widzicie, znalazłem takie miejsce na złodziejkę, jest zawsze pod ręką, nie muszę jej gdzieś tutaj szukać, bo w tej skrzynce przechowuję przedłużacz, a złodziejka wędruje tutaj, jest zawsze na miejscu. Tak wygląda środek skrzynki 450 z pokrywą Basic. Jak widzicie, jest ona u mnie jako pierwsza na platformie. Następną dajemy 350. Skrzynka 350 z pokrywą Profi, czyli mamy tutaj dwie takie pojemniki z przeszklonymi pokrywami, bardzo mocne. I tutaj tak samo przez przypadek wpadłem na fajny sposób do przechowywania tarcz, zwłaszcza, no te nie są jakieś najwyższych lotów, ale jak macie jakieś drogie tarcze diamentowe, to zamiast się tam obijać między narzędziami, one tutaj idealnie pasują, po prostu idealnie zamykamy. Nic się im tu nie dzieje, także są w bezpiecznym miejscu. Następna sprawa, normalnie tutaj skrzynka, wszystkie skrzynki QBRICK mają No jakieś tam takie otwory, można kłódkę zamknąć, przewinąć jakąś linką albo po prostu powiesić kłódkę. Ja wykorzystuję ten otwór w tej skrzynce, gdy mam ją w zestawie, żeby non stop nie na mieszkaniu nie szukać miarki. Tutaj sobie zakładam najczęściej miarkę, mam ją zawsze pod ręką. Także też taka pierdółka, ale naprawdę przydatna, bo nie muszę szukać miarki. W środku wygląda to w ten sposób. Przegrody również regulowane. Ta przegroda z takim fajnym wieszaczkiem, za chwilę Wam to pokażę z bliska, na narzędzia. Tutaj mam duże, duże narzędzia. Oczywiście te wszystkie wkrętarki, jakieś cuda, które teraz potrzebuję do remontu. I tak samo mamy miarkę, którą gdzieś sobie tutaj leży, ale ostatnio właśnie wpadłem na pomysł i sobie ją tutaj zatrzymuję. Tu jak widzicie dokleiłem sobie jakieś tam miałem stare bity, powyciągałem bity, zależało mi tylko na tym plastiku, klej na gorąco i mam to, czego najbardziej potrzebuję teraz, na przykład tu sobie wkładam, jakie mi bity pasują. Takie też tutaj przykleiłem, aby były gdzieś tu pod ręką. Także fajnie to pasuje tutaj, nie przeszkadza. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj na tej przegrodzie mamy takie wieszaczki z takimi takie plastikowe wieszaczki. Tutaj sobie możemy wkładać narzędzia. Ja mam przygotowane narzędzia, których teraz używam podczas remontu, także wiadomo, to sobie w zależności od sytuacji, od potrzeby można zmieniać. Tutaj wkrętarki, słuchawki, tak samo tutaj są gumki na gumce, okulary ochronne. No co Wam tam trzeba, to zabieracie do skrzynki i po prostu idziecie. Nic, tyle. Zamykamy. Na naszej platformie jest już 450 i 350. Ok, dokładamy skrzynkę 200. Moja 200 z systemem Technic. Co w środku? Jedna z ciekawszych skrzynek. No ja tylko dodałem sobie, kupiłem starą taką tackę na dokumenty, rozwierciłem te nity, aby odzyskać ten oto klips. Tego mi brakowało, jakiś schemat, instrukcji, cokolwiek. Zapinamy, wózkiem sobie podjeżdżamy pod stanowisko i możemy montować na przykład spłuczkę, geberita czy cokolwiek. Bardzo fajna skrzynka, chyba najciekawsza, co chodzi o wnętrze. Można sobie, posiada takie kuwetki, można sobie to oczywiście zmieniać, konfigurować jak Wam się podoba. Kuwetki również można sobie wyciągnąć i powiesić na ścianie, jest taka opcja w razie czego, czyli możemy mieć kilkanaście kuwetek nawet i zabierać do skrzynki to, co nam jest potrzebne na daną robotę. U mnie jest to skrzynka elektryczna, także do prac takich z elektryką, ale nie chodzi o wyposażenie, chodzi o funkcjonalność. Także tak to wygląda.
Jest u mnie, tak jak mówiłem, na samej górze, ponieważ ta skrzynka jest w systemie Technik. Tutaj zakładam ściski, jakby co, robię sobie z tego mini stół warsztatowy. Jak widzicie, jest na fajnej wysokości. Dobra, tak skonfigurowany system u mnie na platformie, czyli tak zwany platform set. Możemy sobie pospinać do transportu. Tutaj mamy system łączenia tych skrzynek właśnie do transportu. Tu jeszcze ostatnia przy samej platformie. Tak to wygląda. Teraz możemy bezpiecznie tym się przemieszczać. W razie czego pchamy nogą, blokujemy rączkę i możemy tak pociągnąć, bądź wciągać po jakichś tam krawężnikach czy schodach. To naprawdę zdaje rezultat, bo już to przerabiałem. Co bym powiedział? To jest moja konfiguracja. Pracuję z tym kilka tygodni, jak na razie świetnie się sprawuje. Oczywiście system QBRICK to nie tylko takie skrzynki, są jeszcze organizery, które również można łączyć z tymi skrzynkami. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. To jest mój organizer. Jest to organizer XL, największy, ale myślę, że to jest osobna historia. Może na osobny odcinek, jak będziecie chcieli, opowiem Wam o tym organizerze. Są jeszcze inne, których niestety nie posiadam. Nie wiem, być może jak będzie taka potrzeba, wyposażę się w takowe. Ale tak jak mówiłem, dzisiaj chciałem Wam przedstawić ten mój podstawowy zestaw platform set. Skrzynki bardzo fajne, polskiego producenta, dla mnie to jest też ważne. Antypyłowe, kurzoodporne, wodoodporne. Wszystkie skrzynki w pokrywie posiadają uszczelkę, także to zapewnia czystość naszym narzędziom, jak tylko będziemy oczywiście zamykać tą pokrywę. Uszczelka w jednym kawałku, także możemy ze skrzynkami również jeździć na myjnie. W razie potrzeby je sobie opłukać. Także myślę, że tyle. Naprawdę dobre skrzynki, robią robotę, masywne, porządne, zrobione z porządnych materiałów. Także widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki bardzo. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o skrzynkach QBRICK. Macie może też jakieś ciekawe rozwiązania na przewożenie różnych rzeczy w tych skrzynkach, tak jak ja Wam pokazywałem, na co ja wpadłem, co mi życie podsunęło przez te kilka tygodni. Także żegnam się z Wami, dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.